Gmina Gietrzwałd nie zwalnia tempa w ratowaniu zabytków. Dzięki środkom pozyskanym z rządowego programu odbudowy zabytków udało się przystąpić do realizacji aż 5 ważnych inwestycji o wartości ponad 4 milionów złotych. W samym sercu Gietrzwałdu zakończono prace konserwatorskie przy elewacji wieży Bazyliki Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, jednego z najważniejszych miejsc pielgrzymkowych w Polsce. Za chwilę swój blask odzyska też kaplica świętego Józefa wraz z przyległymi krużgankami. Nieopodal w domu rekolekcyjnym archidiecezji warmińskiej odnowiona została elewacja najstarszej jego części.
Elewacja, która początkowo miała mieć zupełnie inny kształt, bo taki był plan, żeby powrócić do pierwotnego, ponieważ budynek był wykonany z czerwonej cegły. Okazało się, że ma ogromną wartość historyczną także ten tynk, który w latach 30. został tutaj położony.
Ogromne zmiany zaszły też w bardzo oryginalnym kościele ewangelickim w Łęgutach. Parafia od kilku lat pozyskuje dotacje na jego odnowienie z budżetu gminy Gietrzwałd i Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, ale dopiero teraz pozyskano kwotę umożliwiającą większy remont. Kościół zyskał nowy dach, wymieniono stolarkę okienną i drzwiową oraz zainstalowano nowoczesne systemy przeciwpożarowe i antywłamaniowe.
Udało się tak naprawdę zrobić taki największy i najważniejszy krok, który zdecydowanie wpłynął na to, że ta budowla przetrwa, że zostanie uratowana. Praktycznie ta bryła kościoła jest już zamknięta. Właściwie w tym roku i pewnie też przyszłym będziemy kontynuować tę pracę.
W planach jest remont elewacji i wnętrza świątyni. Odrestaurowanych zostanie także 7 zabytkowych warmińskich kapliczek w Gietrzwałdzie, Rentynach, Pęglitach, Sząbruku, Unieszewie, Worytach i Nagladach. To nie tylko wyjątkowe przykłady lokalnej architektury sakralnej, ale też miejsca codziennej modlitwy i znak tożsamości kulturowej mieszkańców. Wiele z tych kapliczek towarzyszy ludziom od pokoleń, są świadkami historii, miejscem zadumy i lokalnych nabożeństw, takich jak majowe czy różaniec.
Realizacja tych inwestycji to efekt konsekwentnych działań gminy Gietrzwałd, która jako jedna z nielicznych w kraju z rządowego programu odbudowy zabytków otrzymała dofinansowanie na wszystkie zgłoszone projekty. 4 z nich zostały przygotowane przez parafię i archidiecezję warmińską, natomiast zadanie dotyczące renowacji kapliczek było inicjatywą samej gminy.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.